Witajcie serdecznie. Mam nadzieję, że się nagrywa. Ze mną Monika Adamiecka, Kinohelios. Chciałoby się powiedzieć standardowo, ale dzisiaj trochę inny temat w planie. Głupawka i chichrawka już za nami.
<laughs> Tak powinno pójść już teraz merytorycznie, tak zakładamy.
<laughs> Tak. Znaczy tak.
I powiem od razu szczerze, że ja dzisiaj występuję w roli takiego barbarzyńcy w ogrodzie, bo nie będę udawała, a wszyscy udają, że obczajam, o co chodzi z coachingiem. Znaczy coachan i coach dla mnie w zasadzie <laughs> tutaj by trzeba zacząć od różnic podstawowych, więc reprezentuję Was, moi drodzy, którzy mogliby chcieć zadać wszelkie możliwe pytania i się tego nie wstydzą, będę próbowała wejść w tą rolę.
Okej. Mhm.
Więc pierwsze pytanie i podstawowe.
Wiesz co, zanim w ogóle zanim je w ogóle zadasz, to powiedziałaś coś trafnego, coachan i coach.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
I to trafnego nie dlatego, że z coachana się wyciąga, z coachana,
Że wyciąga się stamtąd coacha?
że się wyciąga strzały i się strzela do celu, nie? To nie dlatego trafne, ale dlatego trafne porównanie, metafora, że najważniejszą rzeczą, jedną z najważniejszych rzeczy, która jest w coachingu, to jest cel. Że my bez celu nie ruszamy.
Piękne.
I tak samo z coachanem nie wyciągamy strzały, jak nie widzimy, do czego chcemy strzelić.
No tak.
Nie? Albo przynajmniej nie mamy pomysłu na to.
Tak.
I dokładnie to samo jest w coachingu. To tak coachan faktycznie z coachem ma coś wspólnego. Mhm.
Ale patrząc na coaching jako część tych naszych rozmów tutejszych, no nie?
Mhm.
Czyli narzędziowych, takich, że tak to ujmę, rozwojowych, bo o tym już wielokrotnie mówiliśmy i mówiłyśmy też o tym, że szukamy nieustannie narzędzi do rozwoju i tego, że one często są dostarczane przez konkretną osobę, że to nie jest tak, że przeczytasz sobie w książce i działa.
Mhm. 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 Okej.
Dobrze jest robić to z kimś.
Mhm.
To pytanie takie właśnie proste i naiwne z marszu. Z czym do coacha?
Popularne pytanie. <laughs> Z czym do coacha? Do coacha z rozwojem.
Możemy odwrotnie, Aniu, jak chcesz, czyli
Czyli nie, okej, to z czym do coacha? No bo to wiesz, jak ja mam problem jakiś i teraz sobie myślę, jakiego pomocowca tu do tego zaprzęgnąć, nie?
tak. Otóż to.
Czyli w którym kierunku wydać pieniądze, żeby to przyniosło jakiś efekt, no to się zastanawiam, nie?
Mhm.
Mam do dyspozycji, nie wiem, psychologa, terapeutę, mam do tarocistkę, czytającego w kronikach Akaszy, numerologa, tak, numerolożkę, numerologa.
Tarocistkę, jak mówiliśmy. Numerolożka, nasza ulubiona.
Masz do dyspozycji psychoterapeutę, masz do dyspozycji różnych, naprawdę różnych pomocowców. No i teraz skąd pomysł, że akurat do coacha, a nie na terapię na przykład?
Tak, a nie na terapię. Tak.
Czyli zaczynamy od różnic. Różnica taka, że na terapii przyglądamy się przeszłości.
Nie? Czyli w większości modalności psychoterapeutycznych, terapeutycznych, w większości, bo nie we wszystkich, grzebiemy w przeszłości.
Okej.
Czyli przyglądamy się, co z naszego dzieciństwa, u hipnotyzerów regresyjnych, co z poprzednich wcieleń miało wpływ, miało związek z tym, że dzisiaj mamy taki, a nie inny kłopot.
Mhm.
Problem, jakąś niefajną sytuację, ciąg niefajnych sytuacji, nie? Coś nam tam leży na wątrobie, różne rzeczy się dzieją.
Tak, tak, tak. Albo wręcz podejrzewamy, że jak nie obejrzymy przeszłości, to nie bardzo wiemy, jak do przodu, prawda?
Tak, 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 tak.
Że to jest ten moment taki i wtedy terapia.
Mhm, mhm. Wtedy terapia. Na coaching, jeżeli chcemy patrzeć tylko do przodu,
Mhm.
chociaż czasami coaching patrzy do tyłu, ale tylko po zasoby. Czyli jak mi w coachingu wyjdzie, że mnie jest potrzebna na przykład odwaga, to coach może mi zadać pytanie, to Ania, a kiedy ty miałaś taką sytuację w przeszłości, że ty tą odwagę miałaś i ty tej odwagi użyłaś?
Mhm. Mhm.
Nie? I jak ja znajdę taką sytuację, to ale coach szybciutko wyciąga mnie z tej przeszłości do przyszłości i pyta, to jak ty możesz tamte doświadczenia, zasobu użyć dzisiaj?
Okej.
I to jest jedyna sytuacja, kiedy coaching sięga do przeszłości.
Jasne. Czyli coacha nie interesuje, skąd przychodzimy, ale wspomniałaś o celu, czyli zakładam, że coach to jest osoba, która wysyła nas w przyszłość w jakimś sensie zaplanowaną, tak?
Tak, tak. Tak, coach, tak. Mhm. Czyli jak przychodzisz do coacha, to coach przede wszystkim pyta, bo w ogóle co to jest coaching? Coaching to są spotkania systematyczne, co tydzień, co dwa, czasami co trzy tygodnie się spotykamy i pracujemy procesowo.
Właśnie. Mhm.
Jest to krótkoterminowa praca, czyli takich spotkań jest nie więcej niż 12. Nie?
Okej.
I kończymy. Po 12 spotkaniu kończymy, patrzymy, gdzie doszliśmy i kończymy. Czasami wystarczą 2 spotkania, 3, czasami jedno, różnie bywa. Z mojego doświadczenia wynika, że średnio takich spotkań jest 8, tak statystycznie jakby policzyć. Nie? Czyli tak.
No to jest kawał roboty do zrobienia.
To jest kawał roboty, bo jak sobie to podzielisz na tygodnie, no to tamtych miesięcy trochę wychodzi.
Mhm.
Nie?
A czy zdarza się tak, Aniu, że przychodzi ktoś do coacha i mówi, wiem, że mam coś do zrobienia, ale nie umiem w tej chwili określić tego celu?
Mhm. Mhm.
Czy to jeszcze jest coaching, czy ty go odsyłasz?
Tak, to jest jak najbardziej to jest coaching i wtedy pracujemy czasami, wiesz, nad określeniem celu w coachingu się pracuje ze 2-3 sesje. Czyli po co ja tu, czy pytanie jest, po co tu przychodzisz, czyli co ty chcesz osiągnąć?
O, to bardzo ważne. Mhm. Tak.
Na ogół ludzie mówią, ja nie chcę czegoś, no to wtedy pytam, to w takim razie jak tego już nie będzie, to co ty chcesz w to miejsce mieć?
Super.
Nie? Czyli takim standardowym smartem określamy cel i zadaję pytanie, po czym ty poznasz, że już tam jesteś.
Mhm.
Że ten cel został osiągnięty. I jak to mamy definiowane, wręcz zapisane na kartce papieru,
Czyli ty to kontraktujesz z coachowanym.
tak, z coachowanym, z klientem.
Tak.
Kontraktuję i jedziemy do przodu i to jest ten cel.
Mhm.
To jest ta tarcza taka, do której z tej strzały możemy strzelić.
Czyli już wtedy skołczana, już sobie
Tak, skołczana strzała i jedziemy z tym koksem, nie? Naciągamy cięciwy, się przymierzamy, robimy różne rzeczy.
pięknie.
To taka różnica między terapiami, szkoleniami i tego typu rozwojówką, no bo szkolenie wiadomo, mamy, właśnie nie, bo może nie wiadomo, różnica.
Mhm.
Jak mamy szkolenie albo mamy mentora, to to jest człowiek, który wie od nas więcej i nam tą wiedzę daje.
Przekazuję.
Tak, relacja z coachem jest partnerska, czyli coach uznaje, że najlepszym fachowcem od siebie jest klient, czyli pracuje pytaniami.
Mhm. Mhm. Bardzo fajne podejście.
Szuka zasobów u klienta, pomaga mu je znaleźć.
Rozumiem.
Od coacha nie dostaniesz rady. Coach ci nigdy nie powie, jak ci powie, byś spotkała, to już wiesz, że to nie jest, uciekasz, bo to nie jest coaching, <laughs> to już nie jest coaching, czyli coach ci nigdy nie powie, wiesz co Monika, w twojej sytuacji to ja bym zrobiła tak i tak, a jeszcze może powiedzieć, wiesz co, ja to byłam w takiej sytuacji i ja wtedy zrobiłam tak.
Mhm. To uciekam wtedy. Zrywam kontrakt.
No to nie jest coaching, nie?
Nie, no to możemy się zaprzyjaźnić najwyżej, nie? <laughs> Jak się uda.
Tak, tak, tak.
Ale już nie odbieram usługi.
Nie, to nie jest coaching, nie?
Wtedy rozumiem. To już jest...
Czyli u coacha rady nie ma.
Mhm.
Coach pracuje głównie pytaniami, ewentualnie metaforą, symbolami, nie? Czyli gdzieś różne narzędzia, ale w takiej linii coachingowej używa.
Pytaniami. Coś o tym opowiedz.
Pytaniami.
Bo już wiele razy zauważyłyśmy, że pytania właściwie otwierają proces, a często są jego sednem, przynajmniej z tego, co teraz opowiadasz.
Tak. I te pytania, one bardzo dobrze pracują w coachingu, pracują bardzo dobrze w tarocie, pracują cudownie w harmonizacji portretów, numerologii i w każdej innej rozwojowej dziedzinie.
Okay. No tak.
Nie? Tak patrzę, ile my już gadamy, a spoko, możemy jeszcze gadać, może jeszcze tak o pytaniach, bo się zastanawiam, jak głęboko wejść w te pytania.
Możemy jeszcze chwilkę. No to uważajcie o pytaniach.
Pytania powinny być, no i to chyba każdy z komunikacji, kto trochę dotknął komunikacji wie, otwarte.
Ale wiesz, jak to jest z teorią, z praktyką.
Pytania otwarte, czyli pytania nie czy, tylko jak.
Mhm. Znaczy te, na które nie odpowiadamy tak lub nie.
Tak.
Albo nie odpowiadamy konkretem, czy jak?
Tak, białe, czarne, ciepłe, zimne, nie?
Okej. Mhm.
Czyli ja nie pytam,
Czyli nie podejmujemy decyzji, tylko dyskusję. Tak bardziej.
tak, czyli ja cię nie pytam, ty chcesz kawę czy herbatę, tylko pytam się, czego byś się napiła.
Mhm. Mhm. I dlaczego teraz? <laughs> No nie, na przykład. Okej.
I czego się spodziewasz po tym napoju.
Rozumiem.
<laughs> Mhm.
Tak.
Czyli to jest pytanie coachingowe.
Okej. Mhm.
Oczywiście pół żartem, pół serio. Mhm. Pytania takie, które poszerzają perspektywę klienta, które powodują, że może na swoją sprawę spojrzeć z zewnątrz.
Mhm. Mhm.
Czasami ubieramy go w buty drugiej strony, czyli jakbyś był
Czyli do coacha też przychodzimy na przykład naprawić relacje? Czy to znowu jest terapia wyłącznie?
Tak. Możemy coachingowo, nie. Możemy coachingowo naprawiać relacje i możemy ją naprawiać tak samo jak na terapii, że przychodzi jedna strona relacji, ale też do coacha relacji, bo taki coaching też jest, mogą przyjść dwie osoby, które są ze sobą w relacji i pracować nad rozwojem tej relacji coachingowo.
Mhm.
Jak najbardziej można. Mhm.
I wtedy celem jest przesunięcie jej w inne, fajniejsze miejsce tej relacji, tak?
A to wszystko zależy, co sobie para zdefiniuje jako cel coachingu.
Okej. I wtedy oni mają wspólny cel.
Mhm. Tak, dokładnie tak.
Bardzo ciekawe, faktycznie.
Dokładnie tak. Czyli najpierw pracujemy nad celem, żeby on był wspólny, a potem wspólnie do tego celu para idzie.
Mhm.
Może być coaching biznesowy, czyli taki w ramach organizacji.
Mhm.
Może być coaching, się popularnie nazywa life coaching, czyli te sprawy wszystkie takie osobiste, nie wiem, poczucie własnej wartości, no to z różnymi takimi obszarami sprawy związane.
Mhm. Mhm.
Mhm. Taka praca, ale bez doradzania.
Bardzo ciekawe.
Bez doradzania.
Bardzo to jest ciekawe.
To, co jest jeszcze ważne w coachingu, ale to też w większości chyba rozwojowych, tak sobie myślę teraz szybko, takich różnych metodach, które ja znam, że on jest dobrowolny.
Mhm.
Czyli ja przychodzę na coaching z własnej woli, to szczególnie jak się pracownik w organizacji decyduje na coaching, nie? Tam nic nikomu nie może rozkazać.
Czyli nie można kogoś wysłać jakby.
Nie, jak się nie godzi.
Weź się skołczuj, tak?
No tak, ty tam idź do coacha, masz tam u siebie w firmie, idź do coacha i tam załatw sprawę, no to wtedy mogę powiedzieć nie. Natomiast jak to robię no, gdzieś tam na rynku prywatnie, no to siłą rzeczy to jest dobrowolne.
Mhm.
Natomiast w każdym momencie klient może stwierdzić, nie tylko klient, <laughs> coach też, ale klient przede wszystkim może stwierdzić, że rezygnuje, bo to nie jest metoda pracy dla mnie, albo rezygnuje, bo to nie jest coach dla mnie.
Mhm. Rozumiem.
Nie? Czyli szukam innego wtedy. Może też być tak, że coach powie, że nie może z różnych powodów na przykład coachingu prowadzić, bo cel klienta jest niezgodny na przykład z jego wartościami.
Mhm. Rozumiem.
Nie? To tak, oczywiście znowu pół żartem, pół serio, ale jak przyjdzie klient do mnie i powie, wiesz co, ja bym chciał się tu teraz rozwinąć w takim obszarze, jak to moje dziecko lać bardziej, żeby mniej było widać.
Okej.
Nie? I sobie zrobi taki cel coachingowy.
Super.
To ja mówię o drastycznej sytuacji.
Tak.
No to ja wtedy z takim klientem nie pracuję.
Czyli generalnie, jeżeli cel jest nastawiony na czyjąś, nazwijmy to krzywdę, ujmę, to wtedy...
Nie? Tak, ale też no, różne są, wiesz, różne są sytuacje, nie wiem, takim przychodzi do głowy przykład, że coach jest bardzo wierzący, a na przykład przychodzi klient, który się zastanawia nad apostazją.
Mhm. Tak.
Nie?
I stawia to sobie za cel coachingu.
Za cel, nie? Żeby sobie to zorganizować, żeby to sobie przemyśleć, żeby się zastanowić, czy podjąć taką decyzję, czy nie. No i teraz jeden coach, który jest głęboko wierzący, może się podjąć, bo ma akceptację, dystans, a może być coach, dla którego to jest tak istotna wartość, że nie jest w stanie z tym pracować.
Potrafi mieć dystans.
I tu trzeba być po prostu uczciwym, bo taka praca nie ma sensu.
Jasne.
Nie? Wtedy.
Fascynuje mnie jeszcze jedna rzecz dotycząca relacji, bo powiedziałeś, że można je naprawiać.
Mhm.
Rozumiem również, że można naprawiać je troszkę jednostronnie, bo sugerowałeś, że można pracować nad relacją, usiłować się postawić po obu stronach, czyli niekoniecznie muszę przyjść z tą drugą stroną, ale rozumiem też, że mogę pracować nad relacją moją ze sobą.
No różne są metody, tak, tak. A, no to przede wszystkim.
Przede wszystkim.
Wiesz co, to też jest tak, Monika, pamiętaj, że jak ja chcę zmienić relację z człowiekiem, to ja nie zmieniam człowieka, tylko zmieniam siebie, więc tak naprawdę zawsze pracujemy ze sobą.
Tak. Podejście. Tak.
Pracujemy, tak jak mówisz, nad podejściem do sytuacji, do związku, do relacji, do drugiej osoby. Pracujemy nad punktem widzenia, pracujemy nad swoimi emocjami, a nie nad emocjami partnera czy partnerki.
Oczywiście.
Nie? I nawet jak pracuje para, to ona ma wspólny cel, ale tak czy siak każdy pracuje z sobą, a nie chcąc zmienić drugiego człowieka, no bo to nierealne. Nie?
Choć, jak wiemy, dla wielu kuszące.
Tak, tak, że tendencja popularna jest taka, że gdyby ona był inny, to wtedy by było fajnie.
To wtedy byłby raj na ziemi, a tak jesteśmy w czyśćcu.
Tak, tak, tak.
<laughs> No nie?
I że to generalnie tak nie działa, że my tak czy siak zawsze pracujemy z sobą. Nie? I to już obojętnie, czy to jest terapia, czy to jest coaching, czy co by to nie było. Mhm.
Ale to, co powiedziałaś dzisiaj o coachingu, bardzo brzmi zachęcająco, bo to znowu jest robienie takiego generalnego porządku przez fajną rzecz, przez ustalenie celów.
Tak.
Rzadko się tak zdarza, bo my jesteśmy mocno zawieszeni w przeszłości, niekoniecznie tej takiej terapeutyzowanej, tylko po prostu jakby grzebiemy się w tych historiach.
Wiesz, Wiesz, ja ci powiem, ustalenie celu jest tak bardzo ważne w coachingu, że ja miałam takie sytuacje w swojej karierze coacha, że na przykład przez 2-3 sesje pracowaliśmy z klientem nad nazwaniem tego, o co jemu chodzi tak naprawdę.
Tak.
I jak się to udało, to klient mówi, Ania, koniec, bo ja już teraz wiem, co mam robić.
Już nie potrzebuję tego dalej.
Nie? Że ja już nie potrzebuję procesu, ja już nie potrzebuję się z tobą spotykać, bo ja już wystartowałem, ja wiem, co ja mam robić.
Rozumiem.
Nie? Czy czasami to wystarczy? Mhm.
Jeszcze potrzebuję jednej wiedzy od ciebie, bo tak, wiemy, że tarot, numerologia, przed chwilą wam to wszystko wymienialiśmy, wymagają pewnych umiejętności. Bycie coachem to już jest mowa o pewnych konkretnych umiejętnościach, certyfikatach i tak dalej. Czy ty nas możesz tutaj oświecić swoją umiejętnością i posiadanymi...
Tak. Oświecę. Oświecę. Bo wiesz co, oświecę dlatego, że no coachów jak mrówków, jak to mówią.
Właśnie, właśnie.
I teraz jakby ktoś z Was szukał coacha, to warto o tej akredytacji, tak, to do mnie oczywiście, że do mnie, ale warto o tej akredytacji poczytać i warto sprawdzić, czy coach, nad którym się zastanawiacie, czy iść do niego do pracy, tak naprawdę do pracy, czy nie, czy z nim pracować, czy nie, czy on taką akredytację ma, jakąkolwiek bym powiedziała.
No właśnie.
Bo jest International Coach Federation, czyli międzynarodowa instytucja, ona tam ma 3 poziomy. Jest Polska Izba.
I czy ty ją reprezentujesz? To jest właśnie twoja droga.
Tak, ja mam akredytację na tym drugim środkowym poziomie, się nazywa PCC. No i teraz rozwinięcie, poczekaj, Professional Certificated Coach, tak, nie? A MCC najwyższa poziom, Master Certificated Coach, tak po prostu.
Proszę. Master. <laughs> Tak przypuszczałam.
ACC ta najniższa, no i asystent, coś od asystenta.
Mhm.
No to jakby nazewnictwo nieważne. Słuchajcie, też poziom nie jest aż tak bardzo istotny, chociaż oczywiście im wyższy poziom akredytacji i w Izbie Coachingu takiej polskiej firmie, instytucji, nie wiem, która takie akredytacje daje, tam też są jakieś poziomy. I tak naprawdę istotne jest to, żeby akredytacja jakakolwiek była, dlatego że żeby dostać akredytację, trzeba spełnić warunki, czyli trzeba mieć godziny zrobione z klientem, wykołczowane z klientem i trzeba mieć odpowiednią ilość szkoleń i trzeba to mieć świeże.
Wykołczowane, tak? Mhm.
Wszystko.
Wszystko jasne.
Nie?
I na tej podstawie certyfikujemy się.
Czyli certyfikacja klientowi daje pewność, że to nie jest coach po weekendowym szkoleniu, który je zrobił 5 lat temu i teraz nagle mówi, dobra, to sobie będę dorabiał jako coach.
I zapraszam na zajęcia.
I zapraszam serdecznie, nie? I zapraszam serdecznie na sesje coachingowe, bo być może są tak utalentowani ludzie, którzy to mają we krwi i potrafią, ale większość jednak nie.
Jasne. Nie.
Więc
Wolimy, żeby certyfikat to określał.
chcąc mieć pewność, jakikolwiek certyfikat, tym bardziej, że jak my się zapytamy, jaki to jest certyfikat, to wchodzimy na stronę i tam pisze, jakie warunki musiał dany coach spełnić, żeby ten certyfikat uzyskać.
Żeby nim zostać.
Nie? Czyli wiemy, ile ma tam setek czy dziesiątek godzin szkolenia, ile tysięcy już ma za sobą tych coachingowych godzin z klientem, no bo żeby dostać certyfikat, to trzeba pewne zasady i tam warunki spełnić. Nie?
Spełnić.
Czyli mamy gwarancję, że to jest ktoś, kto się rozwija, ktoś, kto ma doświadczenie, no też wydatkujemy pieniądze i oddajemy siebie w ręce tego człowieka, nie? Czyli to dla mnie to jest istotne.
Tak, tak, tak. Bo to jednak praca, tak jak mówisz, zespołowa.
Mhm. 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 Mhm.
Tak.
Bardzo fajnie.
Więc daje to bezpieczeństwo, daje to taką, nawet bym się pokusiła powiedzieć, gwarancję, że ten coaching będzie coachingiem.
Brzmi to fantastycznie, Aniu, i naprawdę mam głębokie poczucie, mam nadzieję, że Wam ono też towarzyszy, że do tych wszystkich naszych opowieści doklejamy kolejną, bardzo ważną.
Puzelek.
Tak, to jest puzzle nie do pogardzenia absolutnie, w szczególności, że podkreśliłaś tutaj te rzeczy, czyli praca z celem
Kolejny puzelek. Tak, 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 tak. Mhm. Mhm.
i praca z pytaniami.
Z pytaniami, tak.
Czyli dwie fundamentalne rzeczy, które wielokrotnie nam się tu będą jeszcze pojawiały, ale są bardzo uziemione, powiedziałabym, że tutaj nie tak,
Mhm. Mhm. Tak. Tak, to dzisiaj zeszliśmy z EZO na ziemię i do takich rzeczy, wiecie, z akredytacjami, z instytucjami i z takimi formalizmami.
rzeczami, które tu na ziemi świadczą o bezpieczeństwie na przykład, prawda?
W tak, tak, dają szansę, że to będzie bezpieczne i będzie dobrej jakości to, co się zadzieje. Natomiast jak ktoś z Was myśli o tym, żeby na przykład zostać tarocistą, żeby na przykład zostać numerologiem, żeby zostać jakimkolwiek pomagaczem, to ja polecam zacząć od coachingu, żeby się uczyć coachingu, żeby się nauczyć rozmawiać z człowiekiem, a potem na to można nałożyć całą resztę.
Czyli te pytania, o których zawsze mówisz,
Nie? Bo to zresztą mówiliśmy o tym,
czyli fajnie, nie dostajemy jeszcze warsztat, zwróćcie uwagę. Teraz nie tylko to, co z tego wynika.
myśmy też kiedyś, pamiętasz, mówiły, jak mówiłyśmy o tarocie i zadałaś pytanie, czy tarota się należy bać. Ja mówiłam o tym, że tarota nie, bo to kartoniki, ale tarocisty już tak, nie?
Tak. I to całkiem na poważnie pamiętam, że wtedy nas przed wieloma rzeczami przestrzegałaś.
Na poważnie, tak, tak. Tak, a taki tarocista czy tarocistka, który jest coachem, który jest terapeutą, on po prostu wie, jak rozmawiać z ludźmi.
Tak.
Jak poprowadzić taką sesję, żeby ona <laughs> była bezpieczna i żeby ona była dla nas rozwojowa.
Piękne, piękne przełożenie. Tak warkocz. Oczywiście.
No to tak było na ziemi i z powrotem wylądowaliśmy <laughs> w energiach. Ale to wszystko na tym samym polega, bo pracujemy z drugim człowiekiem.
Tak, człowiek w sednie i w centrum.
Mhm.
Świetnie, moi drodzy. No ja jestem zachęcona bardzo.
No co?
Wydaje mi się, że sesja coachingowa, chociażby taka próbna, to jest coś, co każdemu się nam należy z zasady. No a Ania jest do dyspozycji, wie jak przeprowadzić.
Tak, i to znowu trafiłaś w punkt, bo proces coachingowy zaczynamy od tak zwanej sesji zerowej, czyli takiej sesji, gdzie my próbujemy z coachem pracować, czy jest między nami porozumienie, czy jest to flow słynne, tak, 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 tak.
Mhm. Czy jest ten przepływ słynny? To mądre flow. Pięknie.
No to co, wystarczy na dzisiaj?
Na dzisiaj tak. Jak zwykle czekamy na Wasze sugestie, pytania, czekamy na kontakt i bardzo chętnie poszerzymy tę historię, jeśli będziecie chcieli, ale jeśli nie będzie pytań dodatkowych, to i tak mamy pomysły na następne filmiki.
Wystarczy. Zapraszamy. No to tak, będzie dalej rozwojowo.
Będzie dalej rozwojowo.
<laughs> Trzymajcie się ciepło, papa.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pa, pa.